Cześć wszystkim, zadanie jedenaste z egzaminu dwa tysiące osiemnaście z czerwca. Na odważkę stopu glinu, ok, podziałano nadmiarem kwasu solnego, no i tutaj mamy reakcję. Ok, w porządku. Mhm. Dobrze. Eee, dobra, otrzymany nierozpuszczalny w wodzie związek, czyli ten nasz wodorotlenek, przemyto, osuszono, jego masa w przeliczeniu na czysty wodorotlenek magnezu była równa, no i tutaj mamy podane, także tutaj sobie skopiujemy. Ok, najpierw potrzebujemy policzyć oczywiście liczbę moli tego wodorotlenku magnezu, także masa molowa by się przydała, powiedzmy, niech będzie jeden, tutaj sobie oznaczymy dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery razem to jest pięćdziesiąt osiem gram na mol. Dobra, no to jest nasza masa substancji początkowa, tutaj jeden. No to obliczymy sobie liczbę moli tutaj, czyli podzielimy sobie te jedenaście sześćdziesiąt siedem grama przez masę molową, także no, chyba raczej banalne, przynajmniej jeżeli chodzi o ten kawałek. Także jedenaście sześćdziesiąt siedem przez pięćdziesiąt osiem, no to zero przecinek, no to zróbmy tak. Myślę, że spokojnie do zero przecinek dwa można, ale niech będzie. Tutaj mamy mol tego wodorotlenku, tak? No dobra, tutaj mamy współczynnik jeden, prawda? Eee, tutaj również mamy współczynnik jeden, czyli powinno być tyle samo moli, niech to będzie N dwa. No i to będzie równe dokładnie tyle samo N jeden, czyli zero przecinek dwieście jeden mol. W takim razie. No i patrzymy sobie tutaj na kolejną reakcję, gdzie ten nasz chlorek magnezu powstawał. Czyli idziemy tak jakby od tyłu z tym zadaniem, tak? Czyli najpierw ostatnia, potem kolejna. No dobra, czyli w takim razie wiemy, że to jest też nasze N dwa, niezależnie tu od współczynników, bo pomiędzy reakcjami, jak wiadomo, nie działają, są po prostu do konkretnej reakcji i pomiędzy nimi no, nie mają żadnego wpływu. Czyli tu znowu mamy jeden, tu znowu mamy jeden, prawda? Niech to będzie N trzy. No i to jest dokładnie tyle samo, no bo stosunek molowy tutaj nam mówi o tym.
No dobra, no to w takim razie możemy policzyć sobie z tej N trzy, policzymy sobie, tutaj sobie napiszę masę molową trzy, no to magnez ma dwadzieścia cztery gram na mol z układu okresowego, no i z tych dwóch danych tutaj wyliczymy sobie, jaka to masa, więc masa substancji trzy, no to trzeba je wymnożyć ze sobą, czyli zero przecinek dwieście jeden razy dwadzieścia cztery, no i wynik będziemy mieli tutaj w gramach. No, czyli zero przecinek dwieście jeden razy dwadzieścia cztery, no to jest powiedzmy cztery przecinek osiem. No i tu jeszcze jest dwadzieścia cztery, niech będzie. No to myślę, że możemy sobie zaokrąglić w takim razie do cztery i osiem grama. Chociaż sprawdzimy sobie, jak tutaj wyglądało, no do dwóch miejsc po przecinku, także osiemdziesiąt dwa sobie zrobimy, żeby już wszędzie było takie zaokrąglenie, jakie było tam w treści zadania, czyli tam było do dwóch miejsc. No dobra, czyli tyle wyszło. W takim razie całości tego stopu było siedem i pół grama. No dobra, czyli jakby cały stop miał siedem i pół grama, tak? Tam jest pięćdziesiąt nawet tak zapisane, że dokładnie tyle. No to w takim razie, co mieliśmy tutaj w ogóle? A, glinu. No okej, w porządku. No to musimy sobie jeszcze odjąć, prawda, skoro to jest magnez, no to masa, powiedzmy, substancji raz, dwa, trzy, no nie wiem, cztery sobie zróbmy, że to jest nasz glin. No to jest siedem i pół grama minus cztery osiemdziesiąt dwa. No to jest dwa sześćdziesiąt osiem gram naszego glinu, czyli dwa sześćdziesiąt osiem grama. No to jest powiedzmy x procent, tak? Tutaj nasz glinu oczywiście, czyli nasz zawartość glinu, no to po prostu to razy to przez to, tak? Czyli mamy, przesuwam przecinek dwieście sześćdziesiąt osiem na siedem i pół. No i tutaj mamy w takim razie trzydzieści pięć siedemdziesiąt trzy procent. Mam nadzieję, że było łatwe, bo to raczej proste zadanie na parę reakcji, także dzięki za uwagę. Jeżeli pomogłem, daj suba. Cześć!